No muszę wam powiedzieć, że tego to się chyba nikt nie spodziewał, że za jednym razem polska prokuratura pomyśli i złoży wniosek nie tylko o ENEA, czyli europejski nakaz aresztowania, ale także o międzynarodowy list gończy, co powoduje, że policje całego świata, w tym Europy, bo to Europa to cały świat, właśnie zaczynają ścigać i szukać nie kogo innego, jak pana Marcina Romanowskiego, uczciwego człowieka z Opus Dei i PiSu, który kiedyś powiedział, że nie będzie się ukrywał i nie będzie spieprzał jak szczur z tonącego okrętu. Natomiast plotki mówią, że pan Marcin Romanowski po pierwsze jest w kraju muzułmańskim, niekoniecznie w Europie, co powoduje, że może to być albo Albania, która jest w Europie, może to być Turcja, może to być część Cypru. Mówi się także, że mógł polecieć dalej. Ja mam nadzieję tylko, że Romanowski nie przyleciał do Indonezji, bo jak tutaj przyleciał, no to cóż, podbijam stawkę. Zamiast płacić 100 tysięcy, zapłacę cały milion, gdyż jest to warte, aby złapać Romanowskiego, więc słuchajcie, szukajcie i mnie informujcie. Milion rupii indonezyjskich za wskazanie, gdzie ten szczur się schował. Ja tam pojadę i obywatelsko go złapię, bo jeżeli jest w Europie, sprawa załatwiona, chyba że jest na Węgrzech, a tam też może się ukrywać. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zbiega, na którego będzie wystawiona ENEA, to Orban i spółka zapomni o tym, że to są pisowcy. Moim zdaniem pan Romanowski, szczur Romanowski jest w Arabii Saudyjskiej. Dlaczego? Dlatego, że Saudi Aramco mogło właśnie tam zdeponować kilka, kilkadziesiąt milionów dolarów łapóweczki, która rzekomo była przetworzona przez orlenowskie spółeczki w trakcie, kiedy rządził tym koncernem nie kto inny jak Daniel Gówno Mogę Obajtek. Więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie, tutaj macie link, ewentualnie w moim bio.